Kick back, whip around and spin, and then we jump back to it again. Ninja, ninja, come on, come on, into the weekend wind. Ninja, ninja, come on, come on, come on, into the weekend wind. Kick back, whip around and spin.
Siema, w dzisiejszym materiale odpowiemy sobie na jedno ważne pytanie. Czy twórcy już nie mają pomysłu na nowe sezony? Zaczynajmy. Dobrze, zacznijmy sobie od początku. Dostajemy na początku turniej źródeł, który na pierwszy rzut oka przypomina po prostu turniej żywiołów. Potem dostajemy uwolnienie Kiełogrzmota, które przypomina uwolnienie pożeracza światów. Dosłownie ten sam sposób. Trzeba zdobyć bronie, które pozwolą uwolnić bestie. Wielki wąż, wielki smok. No i teraz wycieka sezon, w którym okazuje się, że zakazana piątka stała się duchami. No i teraz kolejny raz zadam to pytanie. Czy twórcy nie mają pomysłu na nowe sezony i ściągają z poprzednich? Wiecie co? Ostatecznie muszę powiedzieć, że nie. Twórcy mają pomysły na nowe sezony. Tylko tak się składa, że turniej źródeł naprawdę się różnił od turnieju żywiołów. Chenowi chodziło o to, żeby odebrać moce i zmienić się w wężonów. A tak naprawdę w turnieju źródeł chodzi o zupełnie coś innego. Jest zupełnie inny cel, zupełnie inaczej to wygląda. Są zupełnie nowe postacie, nowe moce, inaczej się wszyscy zachowują. No i jest to po prostu zrobione w inny sposób i może to być na pierwszy rzut oka podobne, ale to nie jest powtarzanie sezonów, to jest uśmiech do nowych fanów. Teorii, którą słyszałem z Pożeraczem Światów i Smokiem, no to nawet tego nie będę komentować, bo ja dosłownie powtarzałem to, co usłyszałem od ludzi, bo co w tym jest podobnego? Pomyślcie sobie, ile było bestii w Ninjago, które trzeba było uwolnić. Może nie w ten sam identyczny sposób, ale tak naprawdę, no ile było takich bestii? No na przykład sama Wojira, no to jest doskonały przykład. Było znacznie więcej bestii, które trzeba było uwolnić, a przypominam, że jeszcze sezon z Kiełogrzmotem ma ten dobry vibe, że Kiełogrzmot ma charakter, a tak naprawdę i Pożeracz Światów, i Wojira nie miały żadnego charakteru, to były bezmyślne bestie, a Kiełogrzmot ma charakter i ma swój plan, on nie jest zabaweczką w czyichś rękach.
No i teraz sezon z właśnie Zakazaną Piątką, która jest duchami, który niby mógł przypominać sezon z Moro, ale nie, patrząc na poprzednie sezony, twórcy nie chcą stworzyć identycznego sezonu, czy nawet podobnego. Twórcy chcą się uśmiechnąć do starych fanów i powiedzieć: jesteśmy tutaj, pomożemy wam, nie? Dostaniecie coś nowego, powiew nowości i przy okazji starości i to jest coś po prostu pięknego, więc teorie, które powstają, że ej, że twórcy nie mają pomysłu na inne odcinki, znaczy na inne sezony, bo tworzą coś zupełnie podobnego, jest dla mnie totalną brednią. Twórcy mają doskonały pomysł, doskonały plan na to, jak stworzyć sezony, bo uśmiechają się do starych i nowych fanów i to jest tak naprawdę świetne. To, że cały czas im sezony wyciekają, nie będę tego na razie w ogóle komentować. Bez komentarza po prostu. No ale co, to jest na tyle w tym odcinku. Więc ludzie, nie twórzcie teorii, że twórcy nie mają pomysłu na nowe odcinki, bo mają. To jest po prostu uśmiech do nowych fanów. Przynajmniej ja tak uważam, moim skromnym zdaniem. Siema, widzimy się w następnych odcinkach.